Szybciej!
Z tą lodziarnią jebaną!
Jeszcze wyżej, jeszcze musisz!
Mnie wszystko boli. Ja pierdolę! Słuchaj dalej, to się robi lepsze. Kiedy pacjent się obudził, jego szkielet zniknął, a po doktorze nie zostało ani śladu.
Bardzo inteligentny żart!
Swoją drogą, tak właśnie straciłem.
Prawo jazdy and Polones!
Orimedes! Tam jest ohydnie.
Dość pierdolenia, robota czeka.
Kontynuując, dla serc takie napięcie jest co najmniej
Pojebany jak telenowela!
Ale twoje, zdaje się, że...
Co tu się odjebało?
Nie twój zasrany interes.
Mój drogi? Ech, świetnie.
Zabij mnie.
Gdzie to ja? A, to idzie tutaj. Dawaj, dawaj.
Jeszcze musisz!
Uff, wygląda
Byle jak.
Proszę bardzo.
Nie mogę spać.
A, w sumie...
Mam to w dupie.
Ale póki jesteś, przytrzymaj swoją klatkę piersiową. Nie jestem pewien. O, tylko mi się nie popłacz. Żebra odrastają.
Ha, właśnie, że nie.
Magia, kurwa!
I co teraz?
Teraz?
Pocałuj mnie w dupę.
Medyk!
Łoptydo! O nie! Łoptydo!
Kurwa, jest wpyte.
Doktorze, czy to na pewno zadziała?
A to ja nie wiem.
Łoptydo!
Ja!
To wygląda dobrze. Proszę bardzo.
Haha, dzięki, doktorku. Ho, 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 ludzie! Nie uwierzycie, jak bardzo to boli.
Archimedes?